Polecamy Ci, Matko, wspólnoty, którymi opiekują się misjonarze krwi Chrystusa i siostry adoratorki krwi Chrystusa. Są oni obecni wśród nas i podejmą dziś całonocne czuwanie z Maryją i Ewangelią Świętego Marka pod hasłem W Słowie jest nasze życie. Niech wszystkie polskie podregiony tych wspólnot pozostaną wierne charyzmatowi świętego Kaspra del Bufalo i ofiarują krew Chrystusa Ojcu Niebieskiemu, gdy w cierpieniach świata spotykają krwawiącego Jezusa. Bo to jest droga ich uświęcenia, droga ich odnowy, odnowy świata i Kościoła.
Słowie jest nasze życie, a w nim światłość prawdziwa. Światłość świeci w ciemności i ciemność jej nie ogarnie. Słowie jest nasze życie, a w nim światłość prawdziwa. Światłość świeci w ciemności i ciemność jej nie ogarnie.
Błogosławiona krew Jezusowa. Kochana wspólnoto krwi Chrystusa, siostry i bracia, po raz 19 gromadzimy się w tym miejscu jako dziękczynienie za miniony rok, rok pański 2010. 19 lat temu było dziesięciolecie wspólnoty krwi Chrystusa, tych pierwszych spotkań, które miały miejsce w naszym kraju, w ojczyźnie, najpierw we Wrocławiu i później w następnych miejscach.
I czas płynie. Teraz mamy kolejne w sercu dziękczynienia. I tu ołtarz Matki Bożej na Jasnej Górze jest tym miejscem, gdzie przynosimy to dziękczynienie. Kosz, który został wypełniony tymi różnymi sprawami. Nie tylko myślimy o tych prezentach, które trzeba przynieść pod choinkę, żeby się nawzajem obdarować, bo różnie jest. Raz mamy troszeczkę więcej materialnie możliwości, innym razem mniej. Ale tutaj uczymy się tego obdarowywania siebie duchowego, świadectwem, modlitwą, dziękczynieniem za to najpierw, co otrzymaliśmy od Pana Boga, jako prezent. Witam serdecznie w imieniu współbraci, misjonarzy Krwi Chrystusa. Tu jesteśmy razem z Radą Krajową, której teraz oddaję głos, żeby nie przedłużać tego wstępnego powitania. Tutaj więcej siostra Czesława Nowak powie, animatorka krajowa.
Błogosławiona krew Jezusowa. Witam wszystkich bardzo serdecznie, tym bardziej serdecznie, że zdaję sobie sprawę, jak wiele trudu wielu z was, jak nie każdy, musiał pokonać, aby się znaleźć w tym miejscu. Jak wiele przeszkód musiało być pokonanych. I jestem przekonana i pewna, że ten trud nie pójdzie na marne. A psalmista nas zapewnia: zaiste jeden dzień w przybytkach Twoich lepszy jest niż innych tysiące. Także cieszmy się z tej obecności tutaj w tym przybytku. Spotykamy się w wielkiej rodzinie krwi Chrystusa, aby przez tę noc trwać w tym miejscu razem z Maryją. Tak jak niegdyś Maryja trwała z apostołami na modlitwie, tak my tutaj z nią. Są z nami również przyjaciele, sympatycy, znajomi Wspólnoty Krwi Chrystusa, których zaprosiliśmy, przyjechali z nami i których też bardzo gorąco witam. I witam też bardzo gorąco tych, którzy są z nami po raz pierwszy i tych, którzy może myślą, że są przez przypadek albo jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności. I chcę powiedzieć, że wszystkie przypadki są przewidziane w planach Bożych. Ja dokładnie 10 lat temu również tutaj na czuwaniu nocnym znalazłam się przez przypadek. Chcemy, aby ta noc czuwania była czasem uwielbienia Boga, wsłuchiwania się w Jego Słowo. Temat czuwania bowiem brzmi: w Słowie jest nasze życie. Dla członków Wspólnoty Krwi Chrystusa, której takim znakiem rozpoznawczym jest metoda Słowa Życia, niech ta noc będzie czasem szczególnego i intensywnego wsłuchiwania się w to Słowo, czasem przyjęcia tego Słowa do serca.
I pozwólmy prowadzić się Duchowi Świętemu, byśmy mogli coraz bardziej miłować Słowo Boże i odpowiadać na nie w życiu, tak jak Maryja. Niech mi się stanie według słowa Twego. Oby nasze serce mogło codziennie mówić Bogu: Ty jesteś obrońcą moim i moją tarczą. Pokładam ufność w Twoim słowie. Życzę wszystkim przede wszystkim radości z bycia razem tutaj w domu Matki. I byśmy się dobrze czuli i nie tylko dlatego, że jesteśmy obok siebie i jest nas dużo, ale byśmy doświadczyli, że jesteśmy razem, to niech może każdy odwróci się do sąsiada z przodu, z tyłu, z boku, z lewej i z prawej strony i powie: bratu i siostrze, dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteś, bracie, dobrze, że jesteś, siostro.
Będziemy czytać Ewangelię Świętego Marka. Jako wspólnota Krwi Chrystusa mamy praktykę tę, by żyć Słowem Bożym i przeczytamy przez tę noc całą Ewangelię. I by uroczyście rozpocząć to przyjęcie Bożego Słowa wśród nas. Już zapraszam teraz braci tu ze Straży Pożarnej, braci porządkowych o zrobienie przejścia. Prosimy osoby te, które są na środku, by powstały. Też postaram się na początku, jak na ile mi wyjdzie, nie jestem biegły w Grece, kilka zdań tej Ewangelii, prologu też przeczytam w tym języku oryginalnym, jak ona była pisana przez świętego Jana po grecku. I później diakon ją odczyta. Zapraszam do powstania. Przyjmijmy Boże Słowo Jezusa, który jest Słowem.
Światłość prawdziwa, światłość świeci w ciemności i ciemność jej nie ogarnie. W Słowie jest nasze życie, a w nim światłość prawdziwa.
Światłość świeci w ciemności i ciemność jej nie ogarnie. W Słowie jest nasze życie, a w nim światłość prawdziwa. Światłość świeci w ciemności i ciemność jej nie ogarnie. W Słowie jest nasze życie, a w nim światłość prawdziwa. Światłość świeci w ciemności i ciemność jej nie ogarnie. W Słowie jest nasze życie, a w nim światłość prawdziwa.